Zaczynają teraz schodzić coraz mocniejsze i coraz bardziej intensywne energie. To wygląda dosłownie jak nurt wody, raptownie i gwałtownie wypuszczony, puszczony z zatamy. Jakby ktoś raptem podniósł tamę do góry. Weź głęboki wdech. Możesz mieć poczucie ogromnego zalewu, ale i poruszenia z tego powodu. Poruszenia w ekscytacji, radości, ogromu twórczości, pomysłowości, chęci działania i dzielenia się tym, ale również apatii, smutku, ciężkości, senności czy przygnębienia. Tymczasem po prostu stań i nic nie rób. Zauważ, że to ciało, które zajmujesz, jest kanałem, tubą do przepływu i przejścia, przelania się tej energii. Ona sama wie, jak się wylać i rozlać. Czuj ten proces energetycznie i pozostań w całkowitym otwarciu. Nie myśl, nie analizuj, nie twórz nic z tego, bo umysłowa chęć włączenia się w ten nurt może jego przepływowi po prostu przeszkadzać. Wycisz i wycofaj swój umysł. Uznaj, że on naprawdę nic nie wie. Otwórz się i daj tej energii płynąć. Te energie przechodzą teraz przez bardzo wiele istnień, kanałów w tej gęstości i one muszą mieć możliwość swobodnie płynąć. Stań się kanałem do przepływu energii. Otwórz umysł, otwórz ciało, otwórz ręce i z pełnym zaufaniem, otwartym sercem i świadomością daj tym energiom płynąć i rozprzestrzeniać się w tej gęstości. Lepiej jest usiąść, oddychać i otworzyć się na przepływ, niż myśleć o tym, podążać za tym i podejmować próby jakiejkolwiek kontroli tego procesu. Nie masz żadnego wpływu na ten proces, więc z miłością i z zaufaniem daj mu się wydarzać. Zaufaj, że wyższa od nas wszystkich inteligencja doskonale wie, co robi. Wszystkie intencje wysyłane z tego wymiaru są słyszane i obecny proces jest odpowiedzią na nie.
Schodzi miłość, spokój, radość, przyjaźń, szacunek, zaufanie, współpraca, jedność, której wszyscy, bez wyjątku wszyscy, pragnęliśmy głęboko w naszych sercach. Nawet ci, którzy wydają się jawić jako ciemni, nieczuli czy bezempatyczni, nawet oni mają ten boski pierwiastek miłości i twórczości w sobie. I właśnie tu i teraz ten pierwiastek jest aktywowany. Idziemy wszyscy ramię w ramię do światłości. Wszyscy ramię w ramię wracamy do domu. Kochajcie się i wspierajcie wzajemnie, bo już niebawem zagościcie w zupełnie nowym wymiarze. To zostało wam powiedziane i właśnie to się teraz dokonuje.